Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was w poniedziałek dwudziestego czwartego stycznia w naszej porannej audycji, tak jak już właściwie zawsze. I dzisiaj mamy dosyć specjalny dzień, ale o tym powiemy Wam już za chwilę.
Tak, a my póki co cały czas przypominamy wam, że trwa cykl Zimy na całego, czyli odliczamy do ferii zimowych z przebojową mocą w Radiu TOKJose, a do ferii zostało już tylko pięć dni, e, ponieważ jest to już nasz ostatni tydzień. I mamy lekkie sprostowanie, ponieważ e, zawsze mówiliśmy wam, że semestr kończy się w piątek, czyli dwudziestego pierwszego, e, dwudziestego pierwszego stycznia, jednak do dwudziestego pierwszego stycznia tylko oceny są wystawiane, czyli te nieprzygotowania powinny być do końca tygodnia, ponieważ semestr jednak kończy się dwudziestego ósmego stycznia.
Tak, jeszcze informujemy Was o tym, że imieniny dzisiaj obchodzą Rafał, Tymek i Franek, także życzymy im wszystkiego dobrego. A także mamy dla Was informacje o klasach na zdalnych, których niestety, ale wciąż jest bardzo dużo.
I przybywa, przybywa już trzynaście klas na zdalnych. E, do ferii na, nie zobaczymy się już z klasami pierwszą C, pierwszą B, trzecią C cztery, trzecią D cztery, trzecią E cztery, dwa E, dwa B oraz trzy A cztery. Do czwartku dwudziestego siódmego stycznia nie zobaczymy się z klasą trzy B cztery, a dzisiaj, ostatni dzień na zdalnych, mają klasy pierwsza E, trzy E trzy, trzy F trzy. Dostałem jeszcze informację, że klasa dwa C została przedłużona, ale nie mam niestety informacji do kiedy. Jeśli jesteście z klasy dwa C, to możecie nam napisać na naszym Instagramie małpa tok jose kropka radio. A teraz przejdźmy do pogody.
Dzisiaj mamy słonecznie do południa, chociaż jak patrzymy tak za okno, no to raczej zachmurzone niebo. Zimno, bo do minus dwóch stopni, a rano było jeszcze zimniej, bo nawet do minus siedmiu stopni Celsjusza, także dzisiaj zimno, ale, ale przynajmniej nie wieje i nie pada, póki co przynajmniej, dlatego nie jest tak źle, jak mogło być.
Na szczęście.
A my mamy dla Was niespodziankę, którą przygotowaliśmy właśnie specjalnie dzisiaj, bo dzisiaj jest taki dosyć w sumie też e, specjalny dzień. E,
No właśnie. Yy, o godzinie ósmej wkroczy gość poranka, a kto nim będzie, o tym dowiecie się już za chwilę. I tak minęła godzina ósma w Radiu TOKJose. Yy, dosyć nietypowo, w innej odsłonie mamy dzisiaj gości poranka, a dzisiaj, dzisiejszymi gośćmi poranka są Michał Wilk z klasy trzy H trzy oraz telefonicznie jest z nami Laura Hrehorowicz, również z klasy trzy H trzy.
Dzień dobry, witajcie.
Cześć, cześć.
Dzień dobry, dzień dobry.
O, słyszymy się z Laurą, bardzo dobrze. E, słuchajcie, była studniówka. Dlaczego w ogóle my was zaprosiliśmy? Była studniówka w sobotę, e, ponieważ do matury dzisiaj równo zostało sto dni.
sto dni, także...
Tak naprawdę to sto dni minie za godzinę, ponieważ o dziewiątej planowo powinny rozpocząć się matury. E, no i tak, no i e, ta studniówka była dosyć taka specyficzna, bo niby covidowa, ale e, teraz mamy dla was skrót, ponieważ e, dzięki wam dostaliśmy głosówki, w sensie wy zbieraliście właśnie, na, nasi goście zbierali głosówki e, i opinie o studniówce na żywo, na gorąco. Także dla was e, mamy teraz właśnie jeden ze skrótów. Także posłuchajmy e, ich wywiadów.
Jak się bawisz?
Świetnie.
Powiedz coś jeszcze.
E,
Atmosfera.
E, bardzo fajna, bardzo polecam wszystkim. Strasznie głośno, ale fajnie.
A ja się bawię fantastycznie.
Ale muzyka mogła być trochę lepsza.
Studniówka dwa jeden trzy siedem na dziesięć punktów.
Jak się bawicie na studniówce?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. A jak atmosfera?
Gorąca! <laughs> Było dużo świateł, był zarąbisty występ kucharzy, znaczy kucharzy, kelnerów, zrobili większy show niż Polonez, a potem przez chwilę była dobra muzyka, potem znowu nie, potem tak, potem nie. Teraz znowu jest średnia, ale dopiero co były najlepsze hity.
Jak się bawicie na tej uroczystości?
Fenomenalnie.
No to słyszałem.
jest Świetnie. Ogólnie fenomenalnie, winszuję organizatorom, jestem dumny z takiego kulturalnego zbiorowiska ludzi.
Ja
Ja? Ja bardzo dobrze się bawię, bardzo dobrze obserwując, jak wy się dobrze bawicie. O, słuchaj, jest pół do, pół do drugiej, jest tyle osób na parkiecie, naprawdę się nie spodziewałam.
no, Pot się leje, pot się leje.
Mhm.
Bardzo mi się podobał wystrój sali. Uważam, że super to wygląda, ten napis studniówka, tak pasuje mega do vibe'u, taki Hollywood. Um, jedzenie jest mega dobre.
Jedzenie było, oj, jedzenie było dobre.
Pierogi chyba najlepsze według mnie.
Bawimy się tak jak po alkoholu, tylko że bez alkoholu.
Piękna odpowiedź, piękna. Jestem pod wrażeniem.
No i taki właśnie był jeden ze skrótów właśnie z tej imprezy.
To część, tak,
Także teraz mamy pytania do naszych gości. Jak oni się bawili?
Jak Przede wszystkim wy się bawiliście, Michał, od ciebie zacznijmy.
No wiesz, no ja muszę przyznać, że bawiłem się super. No, szczerze nie wiem, co ci za dużo powiedzieć. Muzyka była, no tak jak w głosówce się słyszeliśmy, na przemian dobra i słaba, ale jak była dobra, no to naprawdę cały parkiet był zapełniony. Ja z niego dosłownie przez większą część studniówki nie schodziłem.
Czyli co, czyli cały czas tańczyliście? Albo co możecie określić za jako najmocniejszy punkt tej imprezy?
Za najmocniej, ja to szczerze mogę to tylko chyba tylko ludzi określić, z którymi tam byłem.
Studniówki. No. Mhm.
No co no, z takim towarzystwem to to można się bawić i to...
No tak, tak, tak. A Laura, a co ty o tym sądzisz?
Ja się bawiłam tak dziko, że aż się rozchorowałam.
<laughs>
<laughs>
Ale mamy nadzieję, że nie na kowida, nie?
Ja też mam nadzieję.
Nie, no, sytuacja jest bardzo poważna, proszę państwa.
Nie, no, była, była wielka, była wielka integracja między osobami z innych klas i na przykład mi w tym pomogło zbieranie głosówek dla was, ale też no, na parkiecie wszyscy razem wywijaliśmy i to było takie przeurocze, jak wszyscy byli tacy otwarci, po prostu jak, jak nigdy w szkole.
A co uważasz za najmocniejszy punkt tej imprezy?
I
Co najbardziej będziesz wspominała z tej, z tej studniówki?
chyba, chyba właśnie taniec, bo naprawdę nie zeszłam z parkietu do szóstej i, i jako minus tej imprezy dałabym
O właśnie, do, a bawiliście się do której? Do szóstej czy do, do siódmej?
do szóstej, do szóstej, w sensie zależy jak kto tam jeszcze gdzie poszedł po, po studniówce.
Aha, aha.
Ale tak, no minusami właśnie dzięki temu, że całe, to, całą noc tańczyliśmy, to byłyby obolałe łydki.
No, ale wie, wiecie co to...
Myślę, w życiu, w życiu bym się nie spodziewała, że będę tak świadoma swoich łydek po nocy tańczenia <laughs> do tych różnych remiksów.
Ale i tak cieszymy się, że tylko te łydki was bolą.
Jeszcze gardło zdarte.
A, no i gardło, tak, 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 no bo to jednak impreza pełnej treści, studniówka.
O.
A mamy do was pytanie teraz, ponieważ no, mamy pandemię i, i niestety sytuacja jest bardzo dynamiczna. Czy mieliście obawy, żeby pójść właśnie na tą studniówkę? Czy były tam jakieś obostrzenia, czy raczej nie, Michał?
Ja jedynie się obawiałem tego, że sanepid nam zrobi wjazd jakiś, ale obeszło się bez, całe szczęście. No.
Tak, ja też. W zasadzie to jedynym obostrzeniem to był zakaz wejścia rodziców na Poloneza.
Aha.
I właśnie mieliśmy mieć ze sobą paszporty covidowe w razie inspekcji lub świeży test na obecność, tak? I, ale w sumie, w sumie szczerze mówiąc, to dobrze wyszło, że rodzice nie mogli obejrzeć, jak tańczyłem Poloneza, bo mm, nie wyszedł on nam zbyt dobrze.
Nie, no przestańcie.
Ale, ale był, był spektakularny.
Nie, no tak zupełnie przez przypadek trzecia tura stała się czwartą, czwarta stała się trzecią.
Ale słuchajcie, to jest tak jak na każdej studniówce.
Tak.
Jest pełen chaos, dezorganizacja, także no jakby myślę, że nie ma się czym martwić.
No, dokładnie tak.
Było bardzo spektakularnie.
A kogo uważacie za króla imprezy?
Dokładnie.
Macie, ma, macie jakiegoś typa? Dawaj, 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 mów, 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 mów.
O Jezus.
No to jest...
No Laura, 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 twoja opinia.
No.
Moja opinia. Jest kto był królem imprezy? Hmm. Y, wiecie co? Ja w życiu bym się nie spodziewała, że jak, jak poznam wszystkich, wszystkich moich szwagrów, czyli nie wiem, chłopaków, dziewczyny, moich przyjaciół, to że my się będziemy tak dziko bawić jak na wiejskim weselu.
No ale niektórzy za najmocniejszy punkt imprezy, zaraz, zaraz ci powiem, bo to ty zebrałaś chyba tą głosówkę, uwaga.
Najlepszy, najmocniejszy punkt.
Mocniejszy?
O, ja też tak uważam.
Ja.
Dziewczyny, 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 to jest najmocniejszy punkt <laughs> tej studniówki.
Dziewczyny, dziewczyny, ja też tak uważam.
Słuchajcie, a jak wy się w ogóle czujecie sto dni przed maturą? Ponieważ no już powoli zmierzacie do końca swojej edukacji w naszym liceum.
To ja powiem, że oficjalnie rozpoczynam się uczyć.
Aha, okej.
Okej.
Bardzo dobre podejście, bardzo dobrze, dobre podejście.
Sto dni minęło. Zostało.
A ty, Laura, jak uważasz? Jak się czujesz sto dni przed maturą?
Bardzo, bardzo, bardzo mi z tym dziwnie. Przecież ja, ja dopiero co skończyłam <laughs> przedszkole.
<laughs>
Tymczasem ja się chciała.
No ale widzisz, czas tak płynie.
Naprawdę.
Jaka matura, o co chodzi?
Strasznie szybko ten czas płynie.
Właśnie.
Masakrycznie. No nic. Dobra. Bardzo wam dziękujemy za ten wywiad. Laura Hrehorowicz i Michał Wilk z klasy trzy H trzy.
Naszymi gośćmi w Radiu TOKJose
Nasi, tak, naszymi gośćmi oraz reportera, reporterami właśnie TOKJose. Te wszystkie głosówki, które zebrali oni, będziecie mogli słyszeć na kolejnych przerwach. To była dopiero pierwsza tura tych głosówek, a będą jeszcze kolejne trzy. Także mamy nadzieję, że będziecie się dobrze bawić i bardzo dziękujemy wam za gościnę.
Dziękujemy pięknie.
O, dzięki wielkie.
Dzięki. Trochę mało muzycznie zrobiło nam się przez to ostatnie dziesięć minut naszego poranka, więc dlatego ym, ta matura zbliża się już za sto dni, e, więc dlatego mamy dla was taką podstawową piosenkę, taką niby hymn tej matury właśnie, że sta, za sto dni, czyli Czerwone Gitary.
i matura w Radiu TOKJose i my słyszymy się już na kolejnej przerwie.
Na następnej przerwie, tak, ponieważ wrócimy do was porankiem. Także póki co życzymy wam wszystkiego dobrego i słyszymy się na następnej przerwie, a teraz matura.
No i witamy Was dzisiaj, w poniedziałek dwudziestego czwartego stycznia, trochę inaczej, bo przed godziną ósmą mieliśmy naszą typową część poranka, a o godzinie ósmej mieliśmy specjalnych gości, z którymi rozmowę będziecie mogli potem odsłuchać sobie na naszym YouTubie, jeśli Was wtedy...
Tak, a gościli wszystko w ramach audycji porankowej, czyli JOSÉ na Dzień Dobry, dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. A my kontynuujemy nasz poranek, ponieważ mamy dosyć dużo informacji jak na dzisiejszy dzień. Także przede wszystkim pierwszą informacją, która jest najważniejsza, to to, że za sto dni matura i dosłownie za trzy minuty będzie to sto dni równo.
E, równe, równe będą sto dni do matury e, z języka polskiego.
Tak, a my przechodzi-, a jeśli chodzi właśnie o maturę, to i te sto dni do matury, to właśnie o tym rozmawialiśmy z naszymi gośćmi e, o godzinie ósmej. A przechodzimy teraz do naszych informacji, e, już takich bardziej typowych dla naszych e, poranków. E, czyli między innymi e, powiemy Wam, że szczęśliwy numerek dzisiaj to trzydzieści trzy. E, no, ponieważ dużo klas trzynaście jest na zdalnych, no to myślę, że ten szczęśliwy numerek nie jest aż tak e, przydatny jednak na tym nauczaniu zdalnym. E, aczkolwiek jeśli macie numer trzydzieści trzy, e, no to jesteście dzisiaj szczęśliwi.
Tak, zdecydowanie. A mamy cały czas do was pytanie, do maturzystów, którzy bawili się w sobotę na, yy, na studniówce. Jak wam minęła ta studniówka? Jak się bawiliście? Jak się czujecie sto dni przed maturą? Zbieramy głosówki. Piszcie do nas na naszego Instagrama małpa tok jose kropka radio albo bardziej wysyłajcie właśnie głosówki. A te głosówki, które zbierała od was Laura Hrehorowicz razem z Michałem Wilkiem, jeszcze będziecie mogli dzisiaj odsłuchać, ponieważ rano mieliśmy dopiero pierwszą turę, a po, po tej lekcji, tak, czyli na następnej przerwie, będziecie mogli usłyszeć drugą turę głosówek. Będziemy je czasami powtarzać, żebyście też usłyszeli, że jednak działamy dla was i że wasz głos też jest słyszalny w naszym radiu, bo to jest w końcu nasze wspólne radio, nasze szkolne radio. Mamy dla was, cały czas powtarzamy komunikat od pań woźnych, że jeśli zgubiliście klucze lub inne przedmioty, a klucze do domu lub szafki, one najczęściej się pojawiają na dyżurce, bo właśnie tam mogli, możecie po nie przyjść, jeśli y, zdaliście sobie sprawę, że właśnie je zgubiliście. Nie wstydźcie się, spokojnie. Y, Każdemu się zdarza właśnie zgubić jakieś klucze, ale na pewno panie woźne na dyżurce mogą wam je wydać, jeśli rzeczywiście będą to wasze.
I minęła godzina dziewiąta i chcielibyśmy sto mat-, sto dni do matury za sto dni nasi e, maturzyści przystąpią do pierwszego z egzaminów maturalnych.
Czyli równo sto dni do matury. Czyli z języka polskiego.
Tak. E, a my mamy dla Was kolejne informacje, czyli Dzień Patrona, który prawdopodobnie odbędzie się już e, w piątek, dwudziestego ósmego stycznia. Będziemy e, obchodzić dzień właśnie naszego patrona, czyli José Marti. E, I będzie...
Bo tylko pięć dni zostało w ogóle do końca pierwszego semestru i do końca, yy, do końca teraz naszego chodzenia do szkoły, bo potem zaczynamy ferie.
Tak, więc pięć dni to już naprawdę bardzo, bardzo niedużo.
No.
Myślę, że dla wielu osób to już jest odliczanie godzin lekcyjnych <laughs> wręcz.
Oj tak, oj tak.
No mi zostało trzydzieści sześć godzin, także
Ja nie liczę, ja nie liczę. Ja po prostu jestem zbawiony. Dzisiaj tak, ja się zdaję na to, co będzie.
no to co będzie? No tak naprawdę nie, nie wiadomo co będzie, także, e, także no wiecie, tutaj No wszystko zależy, tak?
Carpe diem, carpe diem. Chwytaj dzień.
Sytuacja jest, jest jaka jest i po prostu no zobaczymy, co się wydarzy.
Dynamiczna, dynamiczna. Tym bardziej, że już teraz mamy więcej klas na zdalnych niż w szkole, ponieważ trzynaście jest na zdalnych, a tylko dwanaście jest w szkole.
Tak, a dzisiaj frekwencja generalnie jest dosyć niska. Myślę, że
Ja w ogóle powiem ci szczerze, że jak wychodziłem o godzinie ósmej dziesięć teraz z tego poranka, z tej rozmowy, z gościa poranka, to w ogóle totalnie zero osób, totalnie pusto.
pusto, pusto.
No niestety jest jak jest.
No widzicie, no to tak jak <laughs> tak jest. E,
A dzisiaj nietypowym świętem jest...
e, mię-, dzisiaj obchodzimy Międzynarodowy Dzień Edukacji, e, czyli w sumie święto, które dotyczy wszystkich nas, no bo e, wiadomo, całej naszej placówki, e, uczniów, nauczycieli. E, no i co o nim możemy powiedzieć?
Ale ogólnie tak, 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 ponieważ to święto Międzynarodowy Dzień Edukacji jest bardziej brany globalnie, ponieważ na świecie w dwudziestym pierwszym wieku około siedemset pięćdziesiąt milionów dzieci nie umie czytać i pisać. To porażające dane. Międzynarodowy Dzień Edukacji ma zwracać uwagę ludzi na to, że nadal są regiony świata, gdzie edukacja w ogóle nie istnieje albo jest na niskim poziomie. W tym dniu między innymi organizowane są zbiórki przyborów szkolnych dla dzieci z Afryki i kampanie uświadamiające społeczeństwu właśnie o tym problemie. E,
No a my tak naprawdę cieszymy się, e, albo powinniśmy się cieszyć z tego, że mamy szansę e, i możliwość e, uczenia się, tak? No bo wiadomo, że nie...
nie zawsze to doceniamy, ale jednak to powinno nam cały czas przyświe- przyświecać z tyłu głowy.
Tak, no są, są osoby, które po prostu takiej szansy od życia, od losu nie otrzymały, także cieszmy się z tego, że jednak e, jesteśmy na tyle szczęśliwi, że po prostu mamy dostęp do tego, żeby, wiecie, no, nauczyć się pisać, czytać. E, także myślę, że dosyć ważna rzecz. A my teraz y, trochę muzycznie wprowadzamy was w, wciąż w poniedziałkowy poranek.
I kończymy ten poranek. Kończymy ten poranek. Na następnej przerwie będziecie mogli usłyszeć e, głosówki e, z, ze studniówki, e, które nagrała właśnie Laura razem z Michałem, zbierali od was. A tymczasem w naszym radiu w dobrą stronę. Idziemy wszyscy w dobrą stronę. Ten poniedziałek idziemy w stronę ferii. Także wszystkiego dobrego, do usłyszenia.